Siemanko, witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście. Dzisiaj przychodzę do Was z opinią na temat trzech produktów w kolekcji Brush Up by Maxineczka. No i tutaj z małą uwagą, ponieważ Rossmann chyba celowo nie chciał, aby produkty te się sprzedawały, mając na względzie to, że przy rozświetlaczu w kremie na stronie Rossmanna były dopisane dwa mikroplastiki, których realnie w składzie nie ma. Także nawet robiłem Wam analizę składu tego produktu. Pamiętacie? I tam było, że mikroplastik ja go dyskwalifikuję. To był skład z Roska. Dlatego teraz, dopóki nie będę miał realnego potwierdzenia co do składu, nie będę robił analiz. Krótko, zwięźlej na temat. Więc finalnie highlightery w kremie, w płynie Maxineczka Brush Up mają dobre składy. Co nie ma dobrego składu? Najnowszy podkład Brush Up ma obrzydliwy skład pełny mikroplastiku. Puder Maxineczki ma obrzydliwy skład, rakotwórczy, najtańszy wypełniacz talk. Błyszczyk powiększający usta, alkohol denat, który rozwala barierę hydrolipidową ust, odwodni Wam usta, doprowadzi do popękania. Formuła totalnie nieprzemyślana, bezwartościowa, bezużyteczna, klasyfikująca do zasady mniej niż 0. I ja bym się nie podpisał pod produktem z alkoholem, no ale wiadomo, tu się liczy tylko hajs. Aczkolwiek ocenimy to obiektywnie, mam trzy produkty i to jest produkt, przed którym się uciekałem, bo ten kolor, no, <laughs> nazwijmy sobie szczerze, no jest dość mocny. I jest to oczywiście Brush Up by Maxineczka Water Glass Lip Gloss. I jest to taki błyszczyk do ust. I tutaj mam kolor Red Lover. Zrobię Wam swatcha, jak on właśnie się prezentuje. Muszę go nabrać więcej, bo tutaj z pigmentacją jest problem. Tutaj pigmentacji nie macie dużej, od razu Wam mówię. To jest Red Lover. Proszę bardzo. On podbija mój naturalny kolor ust. Bardzo ładny, w bardzo fajny sposób podbija mój naturalny kolor ust. Naprawdę. W bardzo fajny sposób. Produkt ma dobry skład, typowo emolientowy. Także jeżeli macie suche, wysuszone na usta, na wiór, to lepiej jeszcze przed tym nałożyć sobie odrobinkę serum z kwasem hialuronowym czy z ceramidami, żeby te usta naprawdę nawilżyć, a później zrobić bazę emolientową. Także produkt jest fajny. Tutaj macie ten właśnie Red Lover. I następny jest też ten błyszczyk Water Glass Lip Gloss. Jeszcze jest taki bardzo nudziakowy. Tutaj macie ten drugi mój. I to jest odcień Pink Obsessed. I jak najbardziej, o ile mi się uda go odkręcić, bo dzisiaj tu tyle produktów testowałem, że po prostu mam ręce całe natłuszczone, wypielęgnowane na maksa i się udało.
Okejka. I tutaj go sobie nałożymy. On ma troszkę, mi się wydaje, wiecie co, że on ma trochę bardziej większą pigmentację z całą pewnością niż Red Lover. Bo niewielka ilość zostaje bardziej na skórze skupiona pod względem pigmentu niż Red Lover. Red Lover rozprowadza się tak powiedzmy troszkę plamiście, czyli nie jest to nasycenie tym pigmentem. A Obsessed Pink, Pink Obsessed, on jest bardzo napigmentowany. Zobaczcie, tutaj jest Pink Obsessed, tu, ta pierwsza część. Tutaj macie Red Lover. Widzicie to? Jest różnica znaczna w pigmentacji. Jest różnica. I to trzeba głośno powiedzieć, że ta różnica jednakże jest. I Pink Obsessed dłużej się na moich ustach trzyma niż Red Lover. Red Lover się zjada w ciągu 40 minut, a ten się potrafi utrzymywać nawet 2 godziny. Stopniowo zanikając z tych ust, przemieniając się wręcz w przezroczysty olejek. I to też bardzo całkiem ładnie wygląda. Więc te produkty, te dwa kolory kupiłem, polecam zdecydowanie. Tamten jeszcze mnie też korci, bo pierwotnie miałem kupić tamten nudziakowy, a kupiłem Red Lover. No nie wiem, co mnie <laughs> Przełamałem strach. To się liczy na plus, nie? To jest mój plus. W sumie, że przełamałem strach. To jest plus, no. Rozświetlacz Liquid Highlighter. Ja mam kolor 02 Nude Glow. Jeszcze jest Gold Glow? Golden Glow? Coś koło tego. I on ma skład na wypasie: emolienty, witamina C tetra, oleje, pigmenty, mika, triglicerydy. Nie ma żadnych plastików, tak jak to pisze strona Rossmann. I na miejscu firmy bym podjął działanie, aby Rossmann sprostował tą oczywistą omyłkę pisarską. Ja Wam pokażę wykończenie tego rozświetlacza. Najpierw Wam pokażę ogólnie konsystencję. Konsystencja jest bardzo skoncentrowana. To jest bardzo kremowa baza, bardzo nasycona drobinami. Ta baza jest nasycona drobinami, to trzeba głośno powiedzieć, bo tutaj jest nasycenie. Jeżeli chodzi o te efekty rozświetlenia, jest bardzo mocne nasycenie. I to widać nasycenie tymi drobinkami. Produkt bardzo szybko, wręcz cholernie szybko zastyga. Więc szybka, zdecydowana akcja. Ja musiałem zrobić sobie dwie próby, aby go prawidłowo zdążyć rozłożyć na twarzy, aby mieć efekt rozświetlenia, bo za pierwszymi próbami robiłem plamy, bo on po prostu, ja szybko nad nim traciłem kontrolę. Ja go tutaj, on mi zasechł już. Więc to jest akcja życia. Dobra, mamy rozświetlacz. Przepiękny błysk, pięknie świeci, pięknie odbija światło. Ja zaraz redukuję tutaj jego nadmiar i Wam pokażę końcowe wykończenie. Oczywiście, że to zrobię. Ale tutaj macie takie napigmentowane błyszczenie, czyli tutaj widzicie, jak on się finalnie zachowuje. Tutaj macie jeszcze w całej okazałości te tinty, tutaj Red Lover, Pink Obsessed i rozświetlacz 02. I ja go sobie teraz O, on już do połowy zasechł. Ale dobrze, że baza jest mokra, to on mi się rozcieńczy ładnie.
No i właśnie to, co było mokre, to jeszcze jakby zamoczyło to, co wyschło i się pojawił glass. O proszę. Tutaj macie błysk. Piękny, naturalny, z poziomu naprawdę maksymalnej naturalności blask. Nawet z daleka go widać. O. Takie realne jest wykończenie jego na skórze. To jest realne wykończenie. Tafla. Autentyczna tafla. Goldena ja nie kupię, bo ja złotych rozświetlaczy nie trawię, nienawidzę i po prostu wyglądają na mnie okropnie. I tutaj macie na dłoni jeszcze go, na paluszkach. O, zobaczcie sobie. Tutaj macie taką realną drobinkę, widzicie? O, także on tak wygląda. Błysk jest piękny. Błysk jest bardzo piękny, tylko formuła jest na maksa zastygająca, także to, żebyście wiedzieli. I ogólnie, moi kochani, ja te produkty, trzy, które mam, jestem z nich bardzo zadowolony. A mając na względzie to, że jest to rozświetlacz zastygający, to macie tutaj trwałość na maksa. I wiecie co? Robiłem również połączenie, muszę to sobie zetrzeć, to znaczy się ten rozświetlacz. Robiłem sobie połączenie dwóch kolorów na ustach, właśnie Red Lover i Pink Obsessed. Robiłem sobie połączenie w proporcji 1+1 i uzyskałem kolor pomiędzy lekką czerwienią, przeważającą z tym nudziakiem, takim ala tym różem. I powiem Wam, że naprawdę ten kolor jest tutaj takim dominującym kolorem. On przegłuszył ten kolor, Red Lover, przegłuszył go, jeżeli chodzi o mieszankę. I efekt był całkiem naturalny, fajnie neutralny. Nie wpłynęło to na zwiększenie trwałości, jeżeli chodzi o tą kwestię. Trwałość była taka jak na poziomie właśnie Pink Obsessed. Także produkty naprawdę bardzo fajne. Rozważę, czy kupię tam ten trzeci kolor, bo tint, no tego się nie da tak szybko zużyć. Aczkolwiek czekam na ten rozświetlacz plastelinowy, bo róże plastelinowe już były analizowane, składy są świetne, w realu również. Ja czekam na ten plastelinowy rozświetlacz jeszcze. I mam nadzieję, że to nie będzie coś w stylu tego samego, co wersja kremowa, żeby po prostu nie powielać produktów o podobnym efekcie. Tylko że nad plastelinowym zdaję sobie sprawę, że to nie będzie formuła bardzo szybko zastygająca, więc będę miał tutaj większą kontrolę. Jeżeli chodzi o dozę i aplikowanie tego na twarz, no nad tym kontrol się traci w ciągu kilku sekund, bo naprawdę na maksa zastyga. Na dzisiaj to tyle. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Jeśli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię. Kocham Was bardzo i ze szczerego serca Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Widzimy się w następnych treściach na moim kanale, także dziękuję za dzisiaj. Kocham Was bardzo. Bye, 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 bye.